Cześć, ja jestem Olek i witam Was w kolejnym odcinku z serii Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia sześć. Dzisiaj zaprezentuję Wam nowe jedenaście kart limitowanych, które były tylko w Australii. Jest to oczywiście set Melbourne City. I zaczynamy. Tutaj się nic nie zmienia. Tak samo jest Botafogo, Liverpool, Olympique Marsylia, P S G, Leverkusen, Eintracht, Inter, Milan, Ajax, P S V, e, Sporting, Al Nassr, Atletico Madryt, Barcelona, Real Madryt, e, dalej Dania, Anglia. Tutaj tylko dołożyłem sobie kartę Palmera, e, z tego Excellence Boxa. Tutaj Francja, brakuje na-, nadal karty Ekitike, więc nawet nie, nie wiadomo, czy ona wyszła. Niemcy, Norwegia, Hiszpania, Szwecja, Argentyna, H J K Helsinki, Turku, to są fińskie, teraz gre-, gre-, greckie, A E K Ateny, Panathinaikos, Olympiakos i P A O K, węgierski Ferencvaros i tutaj te jedenaście australijskich z, z Melbourne City. Jest bramkarz Beach, dalej, e, Cohen, Ferreira, e, Behic, Atkinson, Leckie, Caputo, Wong, e, Trewin, Tilio i Kuen. No i dalej limitki premium tak samo. Limitki premium gold, mm, karty momentum, autograf, no i karty platinum i karty limitowane Excellence. No i w sumie to na tyle, więc dzisiaj będzie taki trochę krótki odcinek, ostatni w roku też. Chociaż nie, bo jeszcze będzie dzisiaj short, to nie taki ostatni. No, y, ale na dzisiaj to będzie już w sumie wszystko. Więc jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. A ja się z Wami żegnam. Cześć!